Cześć, dzień dobry Państwu, witam się z Wami siódmego września w obiecanym filmie. Obiecanym y, jakiś czas temu pojawiło się kilka y, propozycji o, nie propozycji, próśb e, o to, żebym nagrała filmik pokazując, jakich aktualnie kosmetyków używam. Chodziło chyba głównie o podkład. Ale w związku z tym, że e, no jednym chodziło o podkład, być może innym o coś innego, to, e, to uznałam, że zrobię taki szybki update, bo takie filmy już powstawały, ale, ale, ale zrobię jeszcze raz, teraz, aktualnie, obecnie. Wiadomo, że um, zestaw kosmetyków, których się używa, y, się zmienia w zależności od no i pory roku i, no i, i, i stanu cery, koloru cery i, i w ogóle różnych innych rzeczy. No i w związku z tym, że teraz znalazła się chwila i, i w ogóle mam jeden fajny nowy podkład, to, to nagram ten film. <laughs> Więc nagrywam, słuchajcie, będzie prawdopodobnie bez montażu. Na twarzy to w ogóle nic w tej chwili nie mam, oprócz tego, że przetarłam tą twarz tonikiem e, i e, użyję zwykłego, bardzo zwykłego, nawilżającego kremu jakiejś, jakiejś polskiej marki, e, dlatego, że jest lekki, szybko się wchłania. E, tak z tych cięższych i z tych takich może, których używałam więcej ostatnio, szczególnie jak już miałam opaloną cerę i nie chciałam już tego, tej sytuacji jakby zmieniać, to jest krem Iwostin z trzydziestką, z S P F-em, no trzydziestka filtr po prostu. Mm, tylko że ten krem jest, krem jest taki trochę cięższy i taki, wiecie, trochę mm, tłusty, no może nie tłusty, on się niby szybko wchłania, ale jest no, cięższy na, na skórze i on niby na lato powinien być właściwy, no bo, no bo ma chronić przed słońcem, ale jednak troszeczkę jest taki obciążający. E, więc używam go po prostu wtedy, kiedy już jest bardzo ciepło i bardzo słonecznie. I nie chcę, jak mówiłam, poprawiać, jakby wzmacniać sobie tej opalenizny. Teraz już nie jest aż tak źle, więc chyba sobie można darować. No i co? Normalnie w tym moim takim codziennym makijażu, czyli w sytuacji takiej, kiedy się spieszę, żeby odprowadzić dzieci, wiecie, na czas do szkoły, do przedszkola, to tam dużo nie wymyślam. I taki makijaż też zrobię teraz, który miałam właściwie dzisiaj już rano, tylko zmyłam właśnie po to, żeby nagrać ten film. W ogóle to jest pozostałość, nie wiem, nie mogę się tego pozbyć już za dwa miesiące, no ale to tak jest z takimi rzeczami. No ale nic, to specjalnie też tego nie, nie, nie maskuję jakimiś tam korektorami. Mniejsza z tym. Słuchajcie, um, tak, dzisiaj to będzie taki makijaż, który robię, no po prostu robię, kiedy się spieszę rano do szkoły. I od czego wtedy zaczynam? E, jakby to był makijaż wieczorowy, to pewnie zaczęłabym od cieni, ale że nie zaczynam od cieni, to zaczynam od, ym, słuchajcie, od podkładu. I teraz tak, przez większość wakacji i tych i poprzednich używałam tego kremu B B z Bourjois. E, to jest chyba najciemniejszy odcień, jaki znalazłam. Tutaj to jest numer trzy, Dark.
No i fajnie, podkład, podkład, no nie wiem nawet, czy to można nazwać podkładem. To jest, słuchajcie, mm, no podkład, no krem B B, bardzo lekka formuła, bardzo lekka konsystencja, właściwości nawilżające, które chyba mogę potwierdzić, bo rzeczywiście skóra nie jest po tym um, produkcie jakoś wysuszona, wręcz przeciwnie, jest w dobrej, w dobrym, w dobrej kondycji. Aczkolwiek jest to podkład tak le-, lekki podkład, w ogóle nie wiem, czy to jest właściwe słowo, to jest produkt tak le-, lekki, że po kilku godzinach na twarzy, no on właściwie nie wiem, czy on się wchłania, czy on się trochę ściera. No i jak jest tak bardzo ciepło, jeżeli w ogóle się na to uży-, tego używa, bo to już jak jest taki super upał, to staram się nie używać tego typu rzeczy, ale jeżeli już, no to to jest okej. Natomiast i na opalonej skórze też to dobrze wygląda, więc nie ma problemu. Natomiast teraz już coraz bardziej, mm, im bardziej będzie zimniej, im mniej ta cera będzie opalona, tym bardziej ja będę chciała, żeby ta cera była mm, no, makijażem pokryta, w sensie tak jak lubię. Ja w ogóle lubię podkłady kryjące, od tego trzeba chyba zacząć. E, bardzo lubię takie podkłady, dlatego że one jakoś tak ładnie wyrównują koloryt. Wydaje mi się, że ta cera wygląda lepiej, skóra, twarz po prostu prezentuje się lepiej. E, i tyle. No takie jest moje jakieś takie subiektywne odczucie, tak lubię i takie podkłady wybieram. Więc na jesień już bym tego na przykład nie stosowała, używam tego wyłącznie latem, kiedy jest, kiedy jest ciepło i jestem opalona. E, I to jest prawdopodobnie ten, prawdopodobnie to jest podkład, o który pytaliście w jakimś, jakichś filmach, że, że podobno skóra dobrze wyglądała i że ładnie się prezentował makijaż. To prawdopodobnie o ten produkt wtedy chodziło. Natomiast teraz um, kupiłam taki podkład Paese. Paese? Paese? Nie wiem, jak się czyta tą poprawnie nazwę tej marki. I to się nazywa Long Cover Fluid. E, jest, pod, pod, jest kryjący, niepodobny, już jest kryjący, bo sprawdziłam. Jest kryjący i jest taki chyba odporny. Co to jest napisane? Napisane? Długotrwały podkład kryjąco-nawilżający. Przeznaczony do cery normalnej, suchej i skłonnej do zaczerwienień. Wybrałam kolor jak zawsze, taki, który nie ma różowych tonów, bo ja ich bardzo nie lubię i wydaje mi się też, że nie pasują do mojej cery, chociaż nie, nie wiem, nie znam się aż tak na tym, ale tak czuję po prostu sama sobą, że um, te kolory, które są w ciepłych odcieniach i nie mają tej, tej różowej um, poświaty, są dla mnie lepsze. Ja w każdym razie takie bardziej lubię, bardziej mi się takie podobają. E, co o tym podkładzie chciałabym więcej powiedzieć, to to, że oczywiście szklane jest opakowanie i nakłada się ten podkład szpatułką. Oczywiście teraz będzie git, bo mi się przerwało nagrywanie. Ale mówiłam o tym, że mamy tutaj szpat-, szpak-, szpatułkę i teraz dla niektórych być może to będzie mm, dobra wiadomość. Ja akurat wolę, jak to jest pod, podkład z pompką, jeśli już nie jest tak normalnie wyciskany. Ta szpatułka jest fajna do czasu, kiedy tego podkładu nie jest na tyle mało, że nie wiadomo, jak go wyciągać. Szczega-, szczególnie, że y, opakowanie jest szklane. No ale to, to, to będę się martwić później. Ono jest absolutnie pełne, niemal po brzegi, więc, um, no więc fajnie.
E, no więc ja już ten podkład wypróbowałam, tyle Wam powiem. I, e, i mi się spodobał. I jeśli będzie nadal mi się, nie wiem, wiecie, no ja używam go za krótko, żeby móc powiedzieć, jaki będzie jego wpływ na moją cerę, chociaż absolutnie, w ogóle nie mam takich doświadczeń, żeby jakiś podkład robił mi krzywdę, na, jakby w takim, wiecie, dłuższym czasie, żeby mi tam jakoś, nie wiem, pory zapychał, czy no, żeby robił mi po prostu coś nie tak i coś złego ze skórą. Um, więc nie spodziewam się, żeby i w tym wypadku um, coś miało się wydarzyć. Ogólnie podkład, nie wiem, czy to widać, ale może widać. Um, bardzo fajnie się rozprowadza i dobrze kryje, wydaje mi się, i dobrze wyrównuje koloryt skóry, tak jak dla mnie. Tak przynajmniej jest moje, tak jest moje odczucie. Może na mojej skórze on mi się po prostu podoba. E, I robi, wydaje mi się, lepszy efekt, na, znaczy na pewno robi lepszy efekt w sensie krycia, niż, e, niż to. E, no ale jak już mówiliśmy, tamten um, burżuj to, burżuj to nie jest, słuchajcie, to nie jest podkład, tylko to jest krem B B, więc tam też nie ma się co spodziewać jakichś cudów, jeśli chodzi o krycie, nie? Nie wiem, może są takie pro, p, p, kremy B B, które mają dobre krycie, lepsze, mocniejsze. Ja hmm, chyba się nie spotkałam, ale też wielu z nich nie przetestowałam tych kremów, także tam dużego pojęcia mogę nie mieć. E, no, nie nałożyłam tego podkładu jakoś specjalnie dużo, tak mi się wydaje, ale jest nieźle. Widzicie, przynajmniej ja to widzę, <laughs> nie wiem, czy wy to widzicie, ale efekt, co on tam wyprawia na tej skórze, mi odpowiada. E, to, co robię jeszcze, to jest korektor. Dopiero teraz wróciłam do, tego, do, w ogóle do korektora. Przez całe lato korektora nie używałam. Generalnie mm, wiadomo, jak jest ciepło, a nawet bardzo ciepło, to ilość kosmetyków na twarzy zmniejszam do minimum. Oczywiście nie mówię, że się nie maluję wcale i że nie nakładam na cerę nic, bo lubię, jak, jak cera jest pomalowana. W ogóle jest, lubię się pomalować po prostu. E, więc no nie będę ściemniać, że nic nie nakładałam, bo nakładałam. Ale na pewno nie był to korektor. Szczególnie jeżeli mam opaloną skórę, to tych cieni pod oczami tak bardzo nie widać, nie drażnią mnie tak bardzo, tak mocno. Więc, no, więc tego wtedy nie nakładałam. No ale teraz już powoli wracam do trybu takiego, wiecie, bardziej, no nie wiem, <laughs> jesiennego. No i ta cera będzie coraz bledsza i myślę, że przyda jej się mm, odrobina właśnie korektora, przepraszam. No i teraz tak, mam tutaj taki puder, słuchajcie, którego używam ostatnio regularnie i który kupiłam, znaczy kupiłam zainspirowana tym produktem. To jest L'Oreal, podkład w pudrze. Mówiłam o nim też w jakichś tam innych wcześniejszych filmach, bardzo go lubię i bardzo mi się on sprawdza. Tutaj miałam coś, co kupiłam w Rossmannie, zdaje się, i okazało się, że ten kolor jest w ogóle dla mnie nietrafiony, jakiś taki blady, za jasny, no nieodpowiedni. I dlatego wtedy kupiłam na Sheinie mm, odpowiednik tego produktu, no tylko marki właśnie Shein, albo Shein, jak to woli. E, ten produkt w ogóle zdaje się nie kończyć, ja go dużo używam w zasadzie i w ogóle on nawet się nie spłaszczył tutaj jakoś, więc nie wiem jakim cudem. E, jest rzeczywiście, ja od początku mówiłam, że jest bardzo podobny, jeśli nie taki sam. Różnica jak dla mnie jest taka, że ten wydaje się taki bardziej gładko sunący po skórze, jak się go nakłada. Jest taki bardziej kremowy, nie wiem jakiego innego słowa użyć, żeby, żeby oddać um, sens, ale wydaje mi się, że jest taki troszeczkę właśnie taki kremowy bardziej. Ten jest bardziej chyba suchy, on się tak przykleja bardziej do, do skóry, a ten się fajniej tak rozprowadzał, ale ostatecznie ten niewiele jednak się różni. Chociaż cenowo to powiedziałabym, że one mogą występować podobnie. Wiadomo, jak wszędzie, jak zawsze w kwestia tego, gdzie jaka promocja, więc też no, możecie, wiesz, tra- wiecie, trafić zarówno ten tańszy, jak i ten tańszy, ale generalnie to bym się ceną w ogóle nie sugerowała, bo to jest jakby podobna historia. W tym natomiast produkcie plus i jakby mm, wyższość nad tym jest taka, że tutaj jest dużo większy wybór kolorów, co mi pasuje. I są też różne takie bardziej różowe, mniej różowe, ten w ogóle nie jest różowy, z tą taką poświatą różową. Ale jeszcze ważna rzecz, jeśli chodzi o ten puder, czy podkład w pudrze, on się nie lubi z, tak było napisane przynajmniej na jego opakowaniu, z produktami mokrymi, czyli tymi wszystkimi na przykład bronzerami do konturowania, z różami i tak dalej. I teraz rzeczywiście, znaczy ja nie próbowałam nakładać tego pudru po nałożeniu bronzera i po nałożeniu różu. Zawsze robię to wcześniej. Właśnie dlatego na wypadek, jakby coś tu się miało zepsuć, w sensie jakby ten puder miał się jakoś mm, później rozmazać mi ten kontur albo coś, to już się tak nie bawię, nie, nie testuję tego w ten sposób, tylko widzicie, lekko tylko matowię tym pudrem e, twarz. I teraz nakładam to, co w ogóle właśnie też jest Sheina. I nie mogę właśnie, chciałam, powiem tak, to jest Sheina. Taki bronzer w takim, o, takim stempel, jakiej gąbce, stempelku, nie wiem. I jest świetny. I tego samego typu kupiłam róż, ale on już jest nie taki świetny, bo po prostu jest kolor może trochę za jasny, bardzo ładny, ale może jak będę mniej opalona, nie wiem. I w ogóle on jest jakiś taki, tak mi się za, za bardzo on się roz, rozprowadza, tak, że znika praktycznie z twarzy, nie, nie, nie zadowala mnie efekt taki zostawia. I jak mówiłam już gdzieś indziej w jakimś innym filmie, chciałam bardzo teraz kupić um, produkt A A, nie pamiętam jak się nazywa ta seria, w każdym razie to jest seria um, wypuszczona z jakimś patronatem, nie wiem jak to nazwać inaczej, Magdy Pieczonki. I tam rzeczywiście jest taka seria produktów w płynach, jest y, coś do konturowania, jest róż i jest rozświetlacz i tego w ogóle nie ma w Rossmannach. Patrzyłam w innym sklepie, też tego nie było, więc nie wiem, chyba będę musiała zamówić.
Bo jestem niemal pewna, że to będzie coś fajnego, że to jest coś fajnego i przydałoby mi się to mieć. No ale jakoś tak na razie nie mam ciśnienia, bo mam jeszcze to, szczególnie tego używam. To jest ok i to mi pasuje i to się sprawdza. No i co? I nakładam sobie to tak, tak i zaraz będę to um, rozcierać gąbką. No nic, wiecie, nic bardzo odkrywczego. Um, to się w ogóle bardzo fajnie rozprowadza i to się nawet dobrze utrzymuje, tak mi się wydaje, na skórze. Może właśnie ta kolejność tutaj nie jest taka głupia z tym pudrem, jak ja go nakładam wcześniej, może ten bronzer później się tak dobrze dokleja do tego, no ciężko mi powiedzieć, ale um, no sprawdziłam taką kolejność, już dłuższego czasu stosuję i mi to pasuje i jestem zadowolona z efektów, jeśli chodzi o, o kontur. Natomiast jak mówiłam, jeśli chodzi o róż, to sami zaraz zobaczycie, że on się bardzo, bardzo e, tak no, rozciera, no trochę za bardzo jak dla mnie. Ale no może to jest kwestia, wiecie, gustu. Może ja po prostu lubię trochę mocniejszy efekt, a może wcale niepotrzebnie, no nie wiem. W każdym razie e, widzicie, że to się wszystko bardzo dobrze rozprowadziło i w ogóle bez żadnej trudności i każdy sobie z tym poradzi. Um, mi się wydaje, że ja tego dużo nałożyłam, a zobaczycie, że tego praktycznie zaraz nie będzie widać. No teraz widać, dobra, ale to za, mówię Wam, że za chwilę jakoś ten efekt po prostu tak się ulatnia z twarzy. I jest trochę za mały dla mnie, w sensie mało widowiskowy, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, ale no jakoś tak nie bardzo. No może tak jak mówiłam wcześniej, jak będę miała mniej opaloną skórę, to będzie to wyglądało po prostu trochę lepiej. Kolejna rzecz to jest rozświetlacz. I tu akurat używam takich sypkich z Make Up Revolution. Są trzy różne, cztery nawet różne odcienie. Ja przeważnie maczam pędzel w tych dwóch, jak stanie tak jest, w sensie jak się tam nałoży, tak będzie. I nakładam trochę tego rozświetlacza tutaj, czyli też żadna jakby, wiecie, nie jest to jakoś bardzo odkrywcze. I na nos. Kiedyś używałam tylko takiego bardzo jasnego właśnie na nos i tutaj w to miejsce na, przy ustach, nad ustami, to się jakoś nazywa, nie pamiętam, nieważne. W każdym razie teraz też raczej tak robię, chociaż szybciej jest po prostu maznąć się pędzlem po nosie. Teraz to chyba trochę przesadziłam. No i ewentualnie podkreślić tylko w tym miejscu. I dobrze jest zrobić to, to samo, zresztą chyba każdy, kto się maluje albo obserwuje te tematy, to wie, że w kąciku oka takim bardzo jasnym rozświetlaczem, jak się maźniecie, też będzie dobrze.
Um, jeśli chodzi o cerę, to z grubsza tyle, natomiast jeszcze dalej będą oczy. I tutaj też rano, kiedy wychodzę, kiedy się spieszę, wiecie, nie mam ani za dużo czasu, ale też nie mam jakoś specjalnie ochoty, bo mi się rano nie bardzo chce tam, wiecie, cuda tworzyć na tej twarzy. E, nie będę Wam ściemniać. Więc wybieram jakiś jeden cień, przeważnie z tych matowych, no bo jak idę, mm, tylko dzieci, jak nie mam jakby wyjścia żadnego, no to tam nie dziczeję. Przeważnie to jest któryś z tych brązów, takich, takich beżów, bardziej brązów, albo takich lekko pomarańczowych kolorów i sobie po prostu w kąciku um, rozprowadzam taki cień, no i go blenduję maksymalnie jak się tylko da. Ten efekt, ten um, krok w ogóle często pomijam, jeżeli się bardzo spieszę, to sobie w ogóle z oczami no, darowuję, darowuję, daruję sobie. E, Jak nie mam czasu, to wiadomo, że się tym nie zajmuję, ale to ostatecznie nie zajmuje dużo czasu, żeby się tak uprzeć. To jest chwila, nie? Te cienie to był prezent, który bardzo chciałam dostać. To jest paleta Glamboxa, paleta neutralna. Jak dla mnie to jest w ogóle mistrzostwo świata. Ja nie potrzebuję żadnej innej palety. Te cienie są świetnie napigmentowane i to jest wszystko. To jest, tu można zrobić makijaż na dzień, na noc, na wyjście, na, na sprzątanie, na wszystko po prostu. I dla mnie jest bomba. I są bardzo błyszczące, dużo błyszczących takich brokatowych cieni. I takie matowe, normalne, neutralne i czarny i bardzo jasny. No jest wszystko tak naprawdę, co mi może być potrzebne. No tak są to cienie w większości ciepłe, e, więc mi to tym bardziej odpowiada, bo ja takie bardzo lubię. Um, w ogóle nie jestem nigdy zainteresowana cieniami w stylu jakieś tam niebieskie, jakieś fiolety. Um, nic z tych rzeczy, no naprawdę nigdy mnie nie interesują takie kolory. Ja po prostu tego nie używam, nie lubię, nie podoba mi się to. E, może jak u kogoś bym to zobaczyła, to okej, ja sama takich rzeczy nie używam i mi się to na mojej twarzy nie podoba i raczej nigdy się nie zdecyduję na takie makijaże. E, I nie, nie sądzę, że mi to przyszło ani z wiekiem, ani z okazją, ani nic z tych rzeczy. Po prostu. E, taka nudziara ze mnie, jeśli chodzi o, hmm, o tego rodzaju makijaże. E, co dalej? Dalej mamy brwi. Jeśli chodzi o brwi, to jest mydełko z Eveline. E, też używam go ostatnio częściej, aczkolwiek em, często go nie używam i po prostu pomijam ten krok. Ogólnie moje brwi to nie jest coś e, wspaniałego <laughs> i ciężko z nich tutaj nie wiadomo co czarować. Ktoś mi kiedyś pisał, żebym sobie zrobiła makijaż permanentny brwi. Otóż ja go kiedyś zrobiłam i powiem Wam szczerze, że nie byłam jakoś szczególnie zachwycona. Po pierwsze ten efekt najpierw jest bardzo mocny, później on bardzo szybko u mnie zaczął um, się, nie wiem, wypłukiwać, blednąć, nie mam pojęcia o co chodzi, ale myślę, że to nie trwało nawet dwa lata, kiedy ja bym ten makijaż widziała na swoich e, brwiach.
No i wcale nie było to tak, że ja ich nie musiałam malować. Ja je też malowałam wtedy, więc um, trochę to bez sensu mi się wydaje. Znaczy dla mnie, po prostu dla mnie. To wtedy nie, no nie, nie, nie wyszło nam to. <laughs> Nie mówię, że to było źle zrobione, ja po prostu... No jakby ten efekt mnie nie satysfakcjonował tak w pełni. Więc maluję je dalej i już nie planuję poprawiać permanentnego makijażu brwi. Czyli nie, nie planuję go robić jeszcze raz. I co dalej? Czekam, aż to wyschnie, bo tu kolejności podobno są dwie możliwe. Albo się najpierw maluje kredką czy tam cieniem, a potem się to utrwala mm, tym mydełkiem, albo odwrotnie. E, W ogóle mam na tyle krótkie te brwi, że nawet takiej tak w, tym mydełkiem staram się wymodelować, to one się tak bardzo, słuchajcie, nie podnoszą. To zresztą widać teraz, ja je przed chwilą zaczesywałam do góry, a one wcale jakoś tam bardzo zaczesane nie zostają, takie wiecie. No zresztą jest ich mało, więc tutaj no chciałoby się powiedzieć, że tu no, cudów się nie zrobi, nie? W każdym razie jak to, jak to już wyschnie, to będę malowała je kredką. Akurat teraz mam też tą z tego Sheglamu. Um, na początku mi tak średnio leżała, ale ostatecznie da się, da się ją zużyć. O, w ogóle bardzo mało jej było, widzę, bo się już kończy. I normalnie kupuję kredkę z Eveline'a i właśnie ona jest dużo fajniejsza w sensie używalności, bo jest taka mięciutka, lepiej się rozprowadza, a dodatkowo jest jej więcej, zdecydowanie. Ja w sumie nie wiem, ile używam. Ze dwa, nie jakie dwa miesiące, z miesiąc używam tej kredki i już jej praktycznie nie ma. Te z Eveline'a to mam wrażenie, że używam, używam, używam i nie pamiętam, kiedy kupiłam poprzednio. Um, bo się y, szybko wcale nie kończą. I co ja jeszcze tu będę robić? Będę robiła te brwi i będę malowała rzęsy, ale właściwie to chyba już mogę, chociaż mogła, normalnie powinnam to zrobić y, w innej kolejności, ale się trochę zapomniałam. No i dobra, słuchajcie, maluję sobie te brwi, ale bardzo delikatnie, raczej od spodu, chociaż też szkoły są różne, jedni mówią, że od spodu, inni, że od góry. Nie zaznaczam w każdym razie bardzo wyraźnie tych krawędzi, raczej dorysowuję, tak jakby zagęszczam sobie te włoski. No to dość tak intuicyjnie to robię, powiedziałabym, słuchajcie, bo jak tak powiedziałam przed chwilą, każdy tam ma inną szkołę. Jak się tam naoglądacie tutoriali na YouTubie albo gdzieś, to, to no możecie być głupsi niż jesteście tak naprawdę, bo, no bo każda dziewczyna ma inny sposób, inną technikę, inny pomysł na to, jak to powinno wyglądać. A przecież chodzi tylko o to, żeby to wyglądało estetycznie, nie? No. I kolejna rzecz to jest um, tusz. Tutaj akurat jest um, Sky High Maybelline, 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 nie wiem jak się poprawia, Maybelline chyba. E, no i dobra, no jest jak tusz jak tusz, chociaż tak, takie zachwyty w internetach nad tym tuszem krążyły. E, ja tam nie widzę jakoś specjalnie powodu, żeby się nim aż tak zachwycać. E, Wydaje mi się, że równie dobre, jak nie lepsze tusze można kupić z Eveline. Ja już kiedyś też mówiłam, że miałam taką fazę wiele lat, wiele, no, kilka lat temu, na kupowanie bardzo drogich kosmetyków e, i tylko tych z najwyższej półki. Zarówno dotyczyło to podkładów, jak i nawet tuszy do rzęs, co i z dzisiejszej mojej perspektywy uważam za głupie i niepotrzebne, dlatego że te tusze wcale nie były lepsze, niejednokrotnie kosztowały krocie, no a efekt wcale nie był jakiś lepszy niż, za, niż w przypadku na przykład tuszu za dwadzieścia złotych, tak? O, jeszcze się rozpaprałam. Także no to jest jeden z takich przykładów, że no ten tusz akurat nie jest wysokiej półki, ale też nie jest tym tych najtańszych, jeśli chodzi o drogeryjne e, produkty i wcale nie uważam, żeby on był jakiś szczególnie wspaniały, więc trochę nie rozumiem, dlaczego tak się nim ludzie zachwycają. Nie mam pojęcia. No maluję jak maluję na czarno, ale ogólnie ani nie jest jakiś szczególnie wydłużający na mój gust, ani nie jest jakiś szczególnie mm, podkręcający, ani mi jakoś bardzo nie rozdziela ładnie tych rzęs. Zobaczcie, trzeba się trochę nagimnastykować. Mm. Takie wiecie, no. E, no i kolejna rzecz, już w sumie zbliżamy się do końca, jest konturówka. I teraz nie uwierzycie, ja tą konturówkę kupiłam. W ogóle długo szukam konturówki, która byłaby ok, która by mi pasowała. Mm, I ciągle nie mogę trafić na taką. Już w, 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 ostatnio w Douglasie chyba wybierałam długo i niby wybrałam. I wtedy kupiłam konturówkę, która pasowała do błyszczyka Fenty. Um, błyszczyk był fajny, konturówka nie już tak niekoniecznie. <laughs> E, sama w sobie nie była zła, ale ten kolor no niby był dobrany do moich ust, a nie leżał mi po prostu, nie, jakoś nie odpowiadał. I ostatnio kupiłam <laughs> konturówkę, nie wiem, za cztery złote chyba. Max and More w Action. Mm. I mało tego, to był jedyny kolor, który był dostępny. Nie wiem, być może tych kolorów jest generalnie w dostępnych w Action więcej, ale akurat jak ja byłam, to tylko ten jeden był dostępny. I wzięłam na próbę, no bo za cztery złote to wiecie, żal nie spróbować. I chciałam powiedzieć, że ten kolor to nie dość, że w sumie jest mój kolor chyba na ustach, e, bo on nie odstaje od moich ust tak bardzo. Nie obrysowuję sobie tak, wiecie, tego koloru, nie robię takiej sztuczyzny wokół ust, tak mi się wydaje. Jest dość naturalny. E, I jak to konturówka, one nie są jakieś takie najtrwalsze, tak na mój gust. Ale to chyba każda konturówka ma to do siebie. E, natomiast e, daję radę, tyle wam powiem. No i mm, trochę na środek też tego dodaję. Trochę jak, jak szminkę. E, I ten środek trochę rozcieram. Nie wiem, czy to dobrze, ja tak robię. W każdym razie, aha, no i na koniec, no różne błyszczyki są do wyboru. Akurat teraz ten stoi tutaj, a inne mam w torebkach. No ale tu mam akurat ten, który bardzo lubię, Cooling Kisses, ja o nim też mówiłam wiele razy. On jest z delikatnym efektem chłodzenia, w sensie ma tam jakiś mentol chyba w sobie. No i trochę niby e, Ma dawać efekt powiększonych ust. No tu bym była <laughs> ostrożna z tym jakby nastawianiem się na te super efekty powiększonych ust, bo tego to bym tam bardzo nie widziała, ale ogólnie na ustach jest bardzo przyjemny, nie klejący, e, pięknie pachnie, ma bardzo delikatny ten efekt właśnie mrowienia, no nie nawet czy to można mrowieniem nazwać. Nie jest tak wkurzający jak te wszystkie błyszczyki z jakimś tam pieprzem, chili, nie wiem czy one tam jeszcze są. Ten naprawdę jest bardzo delikatny pod tym względem. Jedyna wada tego, tego błyszczyka, i to mnie strasznie w nim wkurza, to jest to, że właściwie nie mogę go nosić w torebce, właściwie nie może jeździć w samochodzie, tam w tej przegródce samochodowej, bo on po prostu się wylewa z niego. I to nie jest ten jeden, tylko to już jest moje, nie wiem, trzecie chyba opakowanie, czy czwarte i z każdego się tak wylewa. Więc w torebce tak samo, ciągle jest upaprane wszystko wokół. I widzicie, nie wiem czy tu widzicie, ale on po prostu tutaj na, na tych brzegach, nie widzicie, bo się nie chcę tu wyostrzyć, e, po prostu wylewa całkiem dużo tego produktu i e, widać? Nie widać, no nieważne. W każdym razie po prostu nie jest to szczelne to opakowanie i to jest minus taki, że on się nadaje tylko do tego, żeby stał na toaletce i żeby się nim pomalować rano, a niekoniecznie, żeby mieć go gdzieś tam bardzo przy sobie. No i to by było na tyle, moi drodzy. Wyszło nam, że zeszło mi z tym za dwadzieścia parę minut, ale tak naprawdę jak się spieszę rano, to to nigdy mi tyle czasu nie zajmuje. To naprawdę nie zajmuje mi więcej niż pięć minut, bo robię to wszystko bardzo szybko. No i, i to wystarczy, te pięć minut, żeby ten efekt uzyskać. Nie wiem, czy to ten efekt akurat, czy teraz jakby powtórzyłam ten efekt, który wtedy Wam się tak podobał, co te komentarze były o makijaż, ale, ale mam nadzieję, że, że tak. No i tyle, no. W ten sposób pokazałam Wam wszystkie kosmetyki, których aktualnie używam i powiedziałam też z grubsza, co o nich myślę. Ogólnie, skoro ich używam, to raczej mam na nich dobre zdanie, <laughs> tak chyba do tego się to sprowadza. No i tyle, ja już jestem gotowa, więc widzicie, teraz ten róż, właśnie miałam wrócić do tego, prawie go nie widać, a może to to światło, no nie wiem, ale ten efekt, widzę kontur, widzę mm, rozświetlenie, ale tego różu to tak bardzo nie widzę. To by było na tyle, jeśli chodzi o makijaż. Dziękuję za uwagę, za wyczekanie do końca tych moich wypocin. E, tutaj chciałam jeszcze tylko dodać, nie jestem żadną profesjonalistką i więc proszę mnie tam nie pouczać, e, że zrobiłam to czy tamto źle, bo e, film nie był po to, żeby tu kogokolwiek uczyć, tylko żeby pokazać, jak ja to robię i jakich kosmetyków ja używam. E, tylko tyle chciałam powiedzieć. No i to chyba byłoby już wszystko. Także kończę i dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnych filmach.